What is How do you define real?
Nie wierzę. Spójrzcie na to. Po 20 <laughs> godzinach poszukiwań.
If you're talking about what you can feel, what you can smell, taste, and see, then real is simply electrical signals interpreted by your brain.
Za 5 godzin piątek. 10 godzin w sobotę. I dzisiaj już 5 godzinek. I wlatuje coś. Pierwsza krągłość. Nie wierzę. <laughs> Normalnie nie wiem, co to jest, ale się cieszę jak dziecko. Wiem, że to już monetka. Już wam pokazuję. Witam was serdecznie. Spod takiego dębu. Schowałem się przed deszczykiem. Angielska pogoda. Dzisiaj mamy czwartą godzinę już rycia. Troszkę fantów powychodziło. Nie będę zdradzał co, bo zobaczycie to sobie w filmiku. Jutro od godziny 9 do 19, niedziela też. Poniedziałek od 9 do 11:30 i wracamy do domku. Ach. Ciężko, ciężko, <laughs> ale nic. Dobra, ja nie ukrywam, co już wyszło, a was zapraszam na filmik. Do miłego. Witam was pierwszy dzień zmagań. Troszkę nas tu jest, nie za dużo. <laughs> Zobaczymy, co wyjdzie. No to nic, do pierwszego. Dobra, tu mam pierwszą taką lepszą znajdkę. Jakaś krągłość. Czy to monetka? Nie. Pierwszy guzik. Mamy już ołów, mamy guzik. I coraz więcej ludzi się zjeżdża. <laughs> Dobra, pierwszy guzik zaliczony. Teraz czas na monetkę. A teraz dwie łuski i cały pocisk. Ładnie, ładnie. Na razie nędza. Nic się nie dzieje. Może z 10 sygnałów, trochę złomu. Dwa guziki, ale to na podsumowaniu. I zrobię tak, że <clears throat> każdego dnia zrobię podsumowanie, żeby być na bieżąco co i jak, żeby was nic nie pominęło. <laughs> Wyskakuje koninka.
Jakaś nabijka. Ażem się zmachał. <laughs> I tu z dołeczka wyskakuje klamereczka. Haha. W końcu coś. No na razie monetki żadnej nie ma. Rozpadł się deszczyk. Miał zacząć padać o 7. <laughs> Jeszcze ta godzina nie wybiła. Deszczyk przyszedł nagle. Ale to nic. Przynajmniej nas trochę schłodzi. Ciężko się tu ryje. Dobra. Idę dalej. Nie marnujemy czasu. Dzisiaj mam tylko 5 godzin. Od 14 do 17. Uff, do 19, sorry. <laughs> I teraz <clears throat> co chciałem powiedzieć, kolejna klamra. Niestety, tylko kawałek. Kawałek klamerki. Nadal brak monetki.
I am your father.
No i spójrzcie, tak się prezentuje piątkowy wypad. 5 godzin, kilka łusek. Tu też chyba jakiś guziczek. 3 guziczki. Tu jeszcze cały nabój. <laughs> Dobra. Tu trochę większych łusek od shotguna. Taki ołów. Nabijka, to co widzieliście. I jedna klamra i ćwiarteczka. A tu cały punkt dowodzenia. <laughs> Tu się suszę. Tam śpię. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Drugi dzień. I drugi dzień. Okazja, szansa na znalezienie czegoś porządnego. Dobra, widzimy się przy pierwszym dołku. I już po rozprowadzeniu idziemy kryć drugi dzień. Do pierwszego. I tu wyskakuje już czwarta łuska z dzisiejszego dnia. A pogoda niezmienna. Pada. <laughs> Dobrze, że się człowiek dzisiaj ubrał porządnie. Takie szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia po 6 godzinach. Jest już po godzinie 3. Przestało padać, więc coś tam nagram, <laughs> żebyście mieli świadomość co, gdzie i jak. No jak na razie same łuski i trochę ołowiu. Żadnej monetki, a i jeden guzik. To wszystko. Zero praktycznie sygnałów takich ciekawszych. Nic nie nagrywałem, bo niestety deszczyk pada.
Nie chce mi się telefonu nawet wyciągać. Może, chyba że jakby było coś ciekawego, faktycznie. Ale tak jak mówię, kolejne chmury nadciągają, znowu będzie zaraz padać. <laughs> Idę dalej szukać. Tam jeszcze ekipa jakaś lata. Ech, ja na takim malutkim polu, w takiej łące. Szukam dalej szczęścia. Zobaczymy co i jak. Dobra, idę dalej. No i właśnie o tym, co mówiłem przed chwilą. Tyle, co się rozłączyłem. To nagrywałem podsumowanie. I kolejna łuska. A co za dziadostwo, dziadostwo, panie. Idę z nędzą. Idziemy dalej. Miki mówił: tata, znajdź czterolistną koniczynę. Zobaczymy, czy przyniesie ci szczęście. Tylko że tu czterolistnej koniczyny to też nie widać. <laughs> Ojej, jeny. Kiepsko to widzę. Dobra, szybkie podsumowanie z sobotnich 10 godzin. Kilka łusek, trochę złomu, szmelcu. Trzy guziki, trzy kulki i nic więcej. Nic. Nadzieja na niedzielę. Może akurat coś ciekawego wpadnie, albo i nie. Jak to się mówi, nadzieja umiera ostatnia, więc walczymy do końca. I pierwszy niedzielny dołek. Myślałem, że to pyrka. <laughs> Tu wyskakuje kawałek złomku. Dzisiaj dajemy szansę Legendowi. Może akurat nóż widelec. On będzie miał szczęście. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Ładna pogoda. Ma padać dopiero o 3:00, więc nie ma co narzekać. Kopiemy, ryjemy i idziemy dalej. Spójrzcie, jak wszyscy mają nadzieję o skarbie.
Will you search through the lonely earth for me? Climb through the briar and bramble. I'll be your treasure.
No ciekawe, komu się dzisiaj poszczęści. Pierwsza krągłość, nie wierzę. <laughs> Normalnie nie wiem, co to jest, ale się cieszę jak dziecko. Wiem, że to już monetka. Już wam pokazuję. Spójrzcie na to. Pierwsza monetka dzisiaj. Dzisiaj, w ogóle z wypadu.
<laughs> O, nad sreberko. Tak? Coś ze stateczkiem. Nie, to nie będzie sreberko. Ale coś jest ładnego. No, <laughs> i weekend udany. Nie ma to jak przebyć 1000 km w jedną stronę. <laughs> Dobra, ja sobie to przemyję na spokojnie. Porobię zdjęcia. Ojen. <laughs> Dobra, idę dalej. Jakby nie patrzeć, no jest tego landu trochę. Każdy ma wykrywacz, każdy ma jakieś tam doświadczenie. Jedne mniejsze, drugie większe. Ale co z tego, no. No trzeba natrafić, no. Nie da się wejść na łąkę, pole i od razu mieć szczęście i strzał. <laughs> Dobra, ja uciekam, nie marudzę. Podsumowanie będzie wkrótce. Teraz jeszcze połączymy się z przyjacielem podróży doli i niedoli. Zobaczymy, co powie. Ja brzoza, ja brzoza, Grab, jak mnie słyszysz?
Chujowo.
Mam dla ciebie złą wiadomość. Wygrałem konkurs na pierwszą monetkę.
No nie wiem.
No nie mów, że też masz.
To jest zwykła blacha.
Ja mam half penny z 51, George VI ze statkiem.
Poszalałeś.
<laughs> No poszalałem, poszalałem. Dobra, idę dalej. <laughs> No, poszalałem. Idę dalej. I tu z tego dołka wyszła ta pierwsza monetka. A i tu pod drzewkiem kolejna. <laughs> Jedy, jak ja się dawno nie cieszyłem z monetki. Jest baba na wózku. Jeny, druga monetka. Goły i wesoły nie wracam <laughs> do Irlandii. <laughs> A nic, no. Trzeba wychodzić. Nawet jakby nic nie wpadło, to i tak. Weekend to jest weekend. Nowi znajomi. Relaksik. Nie zawsze jest pięknie. Nie zawsze można coś znaleźć. Który to będzie rocznik? Nie wiem. Przemyję, zobaczę. No ale jest druga monetka. No i super.
Aby więcej takich. Teraz taki artefakcik wychodzi. Już kilka osób pojechało. Większość jest teren <laughs> do przeczesania. <laughs> Może akurat ktoś coś zostawił, może ktoś coś zgubił. Ale to nie wydaje mi się, żeby ktoś był. Ktoś coś zostawił z uczestników. To coś starszego. Dobra. Idziemy dalej. W deszczu. Jak tu mi się zaświeciło. <laughs> Niestety. Niestety, niestety. Tylko guzik. Nie złoto. Idziemy dalej. <laughs> Teraz z dołeczka wyskakuje taki guzik. Chyba guzik. Gdzie lecisz? To ma bardzo ładne zdobienia. Trzeba będzie przeczyścić. Popatrzeć w nowej książce. Może to akurat coś <laughs> ciekawszego niż tylko guzik. Nie, ładny, ładny jest. Dobrze, trawa mokra. No, coś jest na nim. No i witam Was po 25 godzinach. Troszkę złomu, ołowiu, kilka łusek. No i trzy kawałki klamry. <laughs> Jedna taka wygięta. Nawet całkiem, całkiem. Jedna kulka. I kilka guzików. Dwa kolesniaki. Ten nawet pełne. Z uszkami. Ten niestety nie. Aha! Jeszcze te dwie monetki i i ten guzik, ten ciekawy. Ale to już na zdjęciu, a to widzieliście. No, to zdjęcie jeszcze wrzucę i będzie git. Dobra, to by było na tyle dziś z niedzieli. Jutro jeszcze 2,5 godzinki, od 9 do 11:30 można kopać, ale nie widzę perspektywy tutaj dalszego szukania, więc może się już pożegnam. No i tak, trzeci dzień dobiega końca. Jeszcze tak jak mówiłem, jutro jest możliwość kopania od 9 do 11:30, ale nie wiem, czy będziemy kopać. Nie widzę jakiejś tam perspektywy dalszego szukania. Tym bardziej, że miejsca naprawdę są przechodzone. Z tego, co się dowiedzieliśmy, spotkaliśmy takiego pana w piątek. No i troszeczkę nam zepsuł nadziei. <laughs> No był tutaj w tym miejscu już z tą ekipą już siódmy raz. Za każdym razem mu tam wychodziło jakieś złotko, jakieś sreberko. Więc dlatego tutaj robili te eventy. No ale niestety, no mi się nie udało nic znaleźć, oprócz tych dwóch monetek, no i to co widzieliście. Dobra, ja nie przeciągam. Dziękuję wszystkim subskrybentom.
I nie tylko. Wszystkim oglądającym, wszystkim komentującym, no i lajkującym. I tak jak sami widzieliście, no nie zawsze się chce to, co się ma. <laughs> Ważne, że człowiek odpoczął i trochę się odprężył, zrelaksował i wkrótce wróci z powrotem do pracy. <laughs> Dobra, nie przeciągam. I aby się wszystkim darzyło, dużo zdrówka i do zobaczenia. Do następnego odcinka. Dziękuję. Pimpek się chowa, a sygnał jest jeszcze gdzieś tam. A Pimpek ile ma? 20? Miał 25. Dobra, idziemy dalej. Znaczy wykopiujemy to. Pierwszy guzik z poniedziałku. <laughs> Jeszcze 2 godzinki szukania. A jednak wyszedłem. <laughs> Dobra. Będzie aktualizacja. Hej.
RichieRich-TreasureHunter, na przygody wyrusza znów. W skarbach szuka szczęścia nut, gdzie tajemnic pełen grunt. W ciemnych jaskiniach, w sercu gór, Richie wyrusza znów. Mapa w ręku, kompas błyszczy, nie boi się żadnych trudów. RichieRich-TreasureHunter, na przygody wyrusza znów. W skarbach szuka szczęścia nut, gdzie tajemnic pełen grunt. Pod palmami w piasku złotym zagadki rozwiązuje wciąż. Skarby dawnych piratów znajdzie w morza głąb. RichieRich-TreasureHunter, na przygody wyrusza znów. W skarbach szuka szczęścia.